Kobietom zalecałbym nie nosić stanika. Cześć, tu Natalia. Siemano, tutaj Kamil. Siemanko, po raz drugi my przychodzimy dzisiaj do Was, a raczej ja, bo Natalia nie da rady dzisiaj występować, także jak ktoś chce, to szukamy nowego prowadzącego na kontakt pod lupą official@op.pl zaproszenia i możecie pisać, wysyłać swoje CV. W dzisiejszym odcinku będziemy testować oto taką śmieszną kamizeleczkę, która po miesiącu, a nawet i tygodniu powinna zbędne kilogramy zgubić, także jak ktoś nie chce oglądać tego odcinka, a chce tylko iść do konkursu, to tu Wam wstawię minutę, w której zaczynam gadać o konkursie i słyszymy się za chwilę. W dzisiejszym odcinku to ja, bo Natalia nie da rady, będę testował taką kamizelkę, będę ją nosił przez tydzień. Z tego co widzę, jest to po prostu zwykła kamizelka, która podobno jest wykonana z takiego materiału, który dopasowuje się do Twojej skóry, przez co, ja wiem, grzeje Ci ją. Ma Ci podobno, masz się po prostu wypocić, przez co właśnie masz ten zbędny tłuszcz zgubić. Ja w to nie wierzę, ale chcę to stestować właśnie dla Was i tutaj mamy już gotową jedną paczuszkę więcej zamówiłem właśnie dla Was, także możecie sobie ją potem odebrać. A raczej na końcu konkursu będą zasady, także obejrzyjcie do końca i przekonamy się, co to jest. Kamizeleczka została zamówiona z Wish, tak jak ten six-pack builder, co ostatnio testowaliśmy, co miał mięśnie Ci zrobić. To nie ma mięśni zrobić, a ma właśnie pozbyć się zbędnych kilogramów. Wydaje mi się, że nie będzie działało, aczkolwiek nigdy nie wiadomo. Będę ją nosił przez tydzień, będziecie mieli przebitkę z jednego dnia, jak ją noszę. No bo nie będziemy Wam tutaj wrzucać całego kurwa vloga, jak noszę przez 7 dni, bo nie wiem, czy to miałoby sens. Zaraz zobaczycie przebitkę, jak to ubieram i jak to na mnie wygląda. Także waiting. A jeszcze zapraszam do subskrypcji, bo co? Bo to będzie związane z naszym konkursem, także kto jeszcze nas nie śledzi, ten zapraszam do śledzenia nas i widzimy się za chwilę. Dobra, jak widzicie, ja już jestem w kamizelce. Ja jeszcze przed nagraniem chodziłem sobie w niej chwilę. Ona się dopasowała za jej fajnie do mnie. Jest strasznie popinana. Tu już mi się trochę odbiła, nawet zauważyłem. No, od noszenia mi się chyba tak odbiło i co? Generalnie nie wiem, czy jest w niej jakoś super luźno. Chodzi się tak trochę śmiesznie. I co? Można ją nosić pod koszulką. Powinno się ją generalnie, tak jak jest napisane w ogłoszeniu, ja Wam wrzucę link w opisie do tego produktu. I będziecie przynajmniej wiedzieć, co to jest i ile to kosztowało, także zapraszam także do opisu. Zalecenia są takie, żeby nosić to przez tydzień, przynajmniej 3 godziny dziennie. Można to właśnie być w czasie pracy, może być to ubrane, albo najlepiej byłoby ćwiczyć z tym na siłowni. Ja postaram się ćwiczyć na siłowni, chodzić z tym codziennie i dać Wam efekty, jak i powiedzieć Wam, jak się najlepiej w tym ćwiczyło, czy chodziło, żebyście widzieli co i jak. Aktualna waga to jest 84 kg żywej masy i zobaczymy, czy uda mi się schudnąć nosząc to urządzonko. Raz w tygodniu pójdę na siłownię, będę jadł tyle samo, że tak powiem, jedzenia <laughs> i nie będę się starał jeść więcej ani mniej. I dodatkowo ruch będzie tak samo ograniczony, taki jak w pierwszym tygodniu, w całym tym teście, jak i przednim. Także 84 kg, a my słyszymy się, nie wiem, pierwszego dnia, no pierwszego dnia wrzucę wam przebitkę, jak to wygląda. No a potem widzimy się już pod koniec tego testu. Ono jest takie śmieszne, popinane. Tu tak cycuszki fajnie spłaszcza, nie wiem, czy widać. No nie widać. <laughs> No, także co? Ja to mam ubrane tak, to się prezentuje tak trochę śmiesznie. Tutaj macie plecy. Nie wiem. Jest generalnie... Nie widać, nie widać. Jest generalnie dość wygodne na razie, więc może zadziała, może nie. Także słyszymy się za chwilę. Oh yeah, hello, hey baby, yo, skrr. Dobra. Szybkie porównanie, dzień pierwszy. Nie będzie to w formie vloga, że codziennie wam będę pokazywał, tylko chcę wam powiedzieć, jak to urządzonko działa. Jest to przebitka w filmie, żeby wam się nie nudziło. I co, brzuch prezentuje się tak z boku. Myślę, że nie jest źle jak na to 90 kg. Aktualnie 87, jak nagrywam ten filmik. I co? Testuję to urządzonko. To jest taki materiał, że on się dopasowuje. On nie ma tutaj, nie wiem, czy nie zobaczycie, nawet na metce, już wam pokazuję, nawet na metce jest, nie ma żadnego opisu, jest tylko Made in China i kurwa i tyle. Generalnie co? Materiał jest taki, że się dopasowuje do każdego. Jest to strasznie nagrzewające się szybko urządzonko, znaczy urządzonko, no. Jest to po prostu kamizelka, która przylega do ciała, przez to człowiek się bardziej niby poci. Ja to będę stosował na treningu, będę też z tym chodził po domu. No i po tygodniu stosowania dam wam znać, teraz idziemy na redukcję, więc to urządzonko idealnie mi się przyda. I co? Rozdamy wam, jeśli będzie działało, bo nie będziemy wam krapu rozdawać, jeśli to w ogóle nie działa. Także chwila, moment, jeszcze wam pokażę, jak to zapięte wygląda. Strasznie przylega do ciała. Jest strasznie obcisła, no ale to dobrze. I czuję, że nawet jak w domu korzystam z tego urządzonka, nie wiem, czy nie będzie pleców powidać. Nawet jak w domu korzystam z tego urządzonka, czuję, że nawet przy zwykłym siedzeniu człowiek się strasznie poci w tym, także prysznic trzeba brać, kurde, bardzo często, ale wydaje mi się, że działa, nie wiem, zobaczymy. To jest pierwszy dzień, nie będę wam codziennie nagrywał, tylko nagrałem pierwszy dzień, żeby wam pokazać mój brzuch i słyszymy się w naszym studio Underlupa. Yo. No to co? My się widzimy po 7 dniach testowania naszego super produktu. Ale chwila, bo muszę po niego pójść. My się widzimy po tygodniu testowania takiej super kamizeleczki. Próbowałem w niej spać, ale dla mnie jest niewygodna do spania. Tutaj właśnie o tych rękawkach zahaczają mi ręce o nie i źle mi się w tym spało. Ćwiczyłem też na siłowni i powiem wam szczerze, że jak świnia się człowiek poci. Chodziłem w tym na co dzień nawet trochę dłużej niż 3 godziny, tak jak było zalecane. I co? I teraz przejdźmy do efektu, bo raczej to wszyscy chcieli usłyszeć, nie? Po to tu jesteśmy. Kamizelka według mnie sprawdziła się nadzwyczaj dobrze, nawet nie sądziłem, że się tak sprawdzi. Oprócz tego, że faktycznie się człowiek poci i trzeba się przynajmniej 2 razy myć <laughs> przy takim noszeniu, bo ponosisz to godzinę i już leje się z ciebie. Nie wiem, to jest taki dziwny materiał, taki... Co to jest, Natalia?
Taka gąbka trochę.
Taka niby gąbka, niby coś, ale strasznie nagrzewa ci całe ciało, znaczy no klatę, no bo kurwa nóg nie nagrzeje jak nosisz tutaj, ale strasznie nagrzewa właśnie tą klatę. I co? I wyniki są takie, że przed testem ważyłem 84 kg, a teraz ważę 83 kg, także jakoś się kilogram udało zgubić w tydzień.
Czy to działa? No ciężko powiedzieć. Pewnie pasowałoby to miesiąc ponosić, żeby się dowiedzieć większych efektów, no bo w tydzień no to ten kilogram nie wiem na czym uciekł. No może to być woda albo nie wiem. Nie wiem. No w każdym razie uciekł mi kilogram. Ja se ponoszę to jeszcze, bo mamy takie dwa, ja se ponoszę jedno takie jeszcze do końca. Cały luty będę to nosił, a wam wysyłam, znaczy któremuś z was wyślę nową kamizeleczkę. Także co, jak się tu dotrwałeś, to poczekaj jeszcze chwilę, bo teraz przechodzimy do konkursu. No, a teraz wam jeszcze pokażę, jak to wygląda właśnie pod bluzą, czy pod koszulką, czy właśnie pod koszulą, także poczekajcie jeszcze chwilę. <laughs> I co? Natalia, widać ją czy nie widać?
Nie.
Nie widać kamizelki, nie? Możesz śmiało mówić głośniej, żeby cię też było słychać właśnie do kamery. No jak widzicie, kamizelka jest. Jak ją nie widać pod taką cienką koszulką białą, to wydaje mi się, że pod niczym jej nie będzie widać. No chyba że macie koszulkę na ramionczkach albo z dekoltem, no to wtedy wiadomo, nie? Ale jest to produkt jak i dla mężczyzny, jak i dla kobiety, więc każdemu polecam taki produkcik. I co, tak wygląda w koszulce? Co ty gadasz, pękła? <laughs> Co? Jak widzicie, niestety <laughs> nie udało się stestować. Także jak widzicie, mięśnie też rosną po tym urządzeniu. Polecam każdemu brać udział w konkursie. Koszula idzie do wyrzucenia. I co? I idziemy do podsumowania. No i chyba tyle. Dobra, zasady są proste. Musicie nas zaobserwować na Instagramie, a po co? No po to, że na Instagramie 7 lutego wrzucimy zdjęcie, kto właśnie wygrał tą śmieszną kamizeleczkę. Dodatkowo powiemy też to na odcinku za tydzień, no więc i tak, i tak się dowiecie. Musicie również nas subskrybować na YouTubie, żeby być na bieżąco i żeby wziąć udział w tym konkursie. Jak już to wszystko zrobicie, napiszcie w komentarzu gotowe i my z tych komentarzy wyłonimy zwycięzcę. Komentarze możecie pisać i brać udział w konkursie do dnia 6 lutego. Do 6? Do 6 lutego możecie brać udział i dnia 7 z samego rana o godzinie 8 powiedzmy zrobimy losowanie, więc do godziny 24 6 lutego piszcie komentarze i róbcie te rzeczy, żeby wygrać taką śmieszną kamizeleczkę. Dobra, dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Dowiedzieliście się, jak działa urządzonko, czy w ogóle działa. Także zapraszam do lajkowania, subskrybowania i co? I widzimy się w następnym odcinku, a jeszcze wcześniej widzimy się na Instagramie, do którego Was po raz kolejny zapraszam. Jeśli chcecie się dowiedzieć, kto wygrał, piszcie te komentarze, jakiekolwiek to mogą być komentarze, po prostu będziemy losować z tych komentarzy, także cokolwiek powiecie, to wszystko, cokolwiek napiszecie, będzie superancko. I co? Wyniki wiecie, jak wziąć udział w konkursie, także co? Także co, kurwa? Także bierzcie udział. Dobrze. Dobrze. I słyszymy się za tydzień.